Was na wystawę. Dolnośląska Biblioteka Publiczna i Stowarzyszenie Anioły Wiedzy zapraszają na wystawę artystyczną pod tytułem Baśnie oczami małych artystów. Wiktoria Rembowska, Joanna Schmidt i Joasia Schmidt, uczennice Szkoły Podstawowej nr 71 we Wrocławiu. Dwie dziewczyny, bardzo różne, wybrały sobie drogę artystyczną, przynajmniej chociaż w jakiejś części. W tej chwili uczestniczą na takim wykonaniu swojego życia. Asia Schmidt, lat 12, jest pasjonatką koni oraz uwielbia malarstwo. Bardzo lubi spędzać czas ze swoją przyjaciółką Wiktorią na spacerach lub wspólnie malując. Lubi także czytać, grać na keyboardzie oraz przebywać ze swoją 10-osobową rodziną i kotkiem. No właśnie, 10-osobowa rodzina. Wiktoria Rembowska, lat 10. Od urodzenia mieszka we Wrocławiu. Jest podopieczną Stowarzyszenia Siemacha Spot 24/7. Wiktoria maluje od 6 roku życia. W ubiegłym roku zajęła pierwsze miejsce w szkolnym konkursie przyrodniczym Kadr z bajki, bohater zwierzęcy z ulubionej kreskówki. Wystawa realizowana przy wsparciu pana Tomasza Króla jest otwarta dzisiaj, 22.09 i będzie trwała do 6 października 2018 roku. Zapraszam wszystkich tych, którzy są ciekawi, jak już takie paronastoletnie dziewczynki, ludzie radzą sobie w życiu, co ich interesuje, co nie, jak próbują zaistnieć w życiu, w którym nie zawsze jest prosto.
Tworzą swoją wyobraźnię, budują ją i no teraz przejdę do pokazania, co w ich głowach dzisiaj siedzi. Przyznam, że kiedy pierwszy raz zobaczyłam ten obraz, zaniemówiłam. I to zupełnie. Tę panienkę znam od maleńkiego dziecka. Prawie codziennie bywam u niej w domu, wśród tych dzisiaj 10 osób. Wow! Znam jej początek jej kariery plastycznej. Radzi sobie w ten sposób z różnymi problemami wewnątrz siebie i na zewnątrz. To ostatni efekt jej próby zmiany świata, bo tak uczynienia czegoś, co świat by uczynienia czegoś, by świat był troszeczkę miększy, fajniejszy, sympatyczniejszy, związany z dobrem, ale i niekoniecznie odrzucający zło, a przetwarzający go na dobro. To dziewczyna, która bardzo mocno ostatnio pracuje nad tym, by nie odizolować, nie odizolowywać się, nie odgradzać od zła, a żeby go obłaskawiać najpierw, sprowadzać na bardziej miękkie tory, a potem iść z nim trochę dalej i pomału, pomału zmieniać go na siłę, która pozwala jej wyrosnąć. Jeszcze raz.
Obłaskawia to zło po to, żeby spozycjonować, znaczy, żeby poznał swoją rolę, bardzo ważną. I wcale nie taką, która jest niepotrzebna. Po to, żeby poszukać mu roli w jej życiu. Rolą w jej życiu tego zła jest po prostu rośnięcie jej i szukanie prawd. Prawdy dla wszystkich. Dla tych ma dość dużo zadań do zrobienia, bo jej dom jest domem dużym. Szuka możliwych sposobów, by zapoznać wszystkich, by nie starali się uciekać od zła, żeby starali się poznać to zło, by dzięki temu poznać, jakie dobro w nich rośnie. Niezwykłe to jest. Na razie przejdę dalej. To jest jedna z ostatnich prac również pani Joanny Schmidt. Coś, co przypomina mi wiele lat wcześniej, próbowałam robić taką wyspę. Robiłam to haftując. Wyspę z palmami, czyli taka niezupełnie polska rzeczywistość, tak? Bo w Polsce nie rosną palmy, ale to próba szukania punktu odniesienia, niewidzenia, wyjścia poza teren tego, w czym jest i poszukania alternatywy do nauki. Nie do tego, żeby gdzieś zostać, zmienić się, tylko żeby poszukać coś w innym miejscu, w innej perspektywie, żeby móc wrócić do domu mocniejsza, bardziej widząca, patrząca inaczej na wszystko to, czego nie potrafi zmienić, po to, żeby właśnie zacząć zmieniać. Jest tu i słońce, i jakaś wielka ryba, która próbuje ten statek, no, wciągnąć do siebie, zniszczyć, tak? Ale ma otwartą buzię, tak? Jeszcze jest szansa. Dużo szans. Nie chcę tu rozpakowywać wszystkiego, co widzę, bo każdy ma prawo czy odczytywać to Na swój sposób chwytać. Po to jest ten rysunek. Jest takim trochę jednorożcem, takim można się go bać, ale okazuje się, że nie zamyka jeszcze buzi, więc jest zawsze szansa. A ponieważ jest jednorożcem, no zmusza do tego, żeby poszukiwać takiej konwencji bycia. Jednorożec zmusza nas do wyboru jednego kierunku. To taki spory kolaż Joanny Schmidt. Świat dla niej jest i grą, i szukaniem króliczka, i byciem nim. Z tyłu gdzieś, bo walczy o to, żeby nie było z przodu jakiś kot, ale troszkę taki jak z Alicji w Krainie Czarów, tak? Alicja. Całkiem możliwe. I karty, które się ciągle burzą, ale i budują drogi, rozwiązania. Tak. Joanna Schmidt w baśniowym wydaniu. Dużo czyta, tak usłyszałam, tak? Potrafi grać. Mnóstwem rzeczy się interesuje. To słońce takie zdziwione. <laughs> No fajnie. Ale świat jednak rozdzielony na dwa, tak? Pinokio, który im ma dłuższy nos, tym bardziej oszukuje, tak? Ale nie jest to jego winą, bo Pinokio jest stworzony przez kogoś, kto chciał mieć syna, chciał kochać ją do końca jakby. No jest to próba walki o to, żeby zaistnieć w tym świecie. I pani Czerwona Kapturek, pani Czerwony Kapturek. Czerwony Kapturek jest takim męskim nazwaniem, ciekawe, bo no, to ego męskie faktycznie może jej pomaga być odważną, dzielną, troszkę zakamuflowaną, żeby tak od razu nie było widać, tak? Ubrała ją na czerwono, standardowo, ale pod spodem jest niebieski. Szuka prawa, porządku. Droga jest piaskowa. No niezwykła ilość tutaj czytania.
Musiałabym jeszcze trochę pooglądać to dłużej. Ta dziewczyna niezwykle ewoluuje. Kiedy ją poznałam, już mając kilka miesięcy, widziałam w niej człowieka, który jakby wie więcej <laughs> niż nie jeden, który kręcił się koło niej z dorosłych. Brzydkie kaczątko. No takie brzydkie, ale jakoś tak całkiem ono nie jest brzydkie, tak? <laughs> Takie mocno brzydkie z klasą. Z jakąś osobowością. To tylko nazwa w pewnym momencie. To zależy od punktu odniesienia, kto jest brzydki, a kto nie. Joanna Schmidt. Mała syrenka. No to taka próba, której ja nie do końca lubię, bo to takie bardzo wewnątrz myślenie, że jestem nie za bardzo ładna, tak? Nie za bardzo fajnie mi jest. Jestem pełna emocji. Szukam gdzieś prawa, ale ono jest gdzieś już zmarginalizowane, bo no być może, że jest w takim miejscu, w którym właśnie odkrywa. To ciekawe, bo jest bardzo czerwony. Tu jest też bardzo dużo emocji. Ale generalnie rzecz biorąc, to, do czego doszła dzisiaj, jednak jest taką szukaniem prawa i jednocześnie jego braku. Wykorzystywanie prawa do tego, żeby znaleźć to, co jest przed nią jeszcze nieznane. Nawet nie jest to światło, tak? Jest gotowa na to, by zmierzyć się z tym, co jeszcze jest niewiadome. No okej. Może przerwę, ponieważ to są dwie różne dziewczyny, a tej drugiej nie znam, więc muszę troszeczkę poglądać. Szokuje mnie ten rysunek.